Często ze względu na ten, na to spojrzenie, które Państwu zarysowałem, jesteśmy oskarżani o to, że jesteśmy antyrosyjscy. Że nasze myślenie jest warunkowane uprzedzeniami wobec Rosji. To nieprawda. To nieprawda. Nie tylko, że nie jesteśmy antyrosyjscy, ale i mamy świadomość, że w samych elitach Rosji, tej Rosji, która obecnie istnieje, nie mówię o Rosji sowieckiej, nie mówię o Rosji carskiej, mówię o obecnej Rosji, o Federacji Rosyjskiej, że w samych elitach tej Rosji są silne ośrodki, które są świadome tego, co się stało i które dążyły i dążą do wyjaśnienia tego, co się stało. Ba, były gotowe nawet na wielkie ryzyko z tym związane i dały świadectwo tego ryzyka i dają go, i dają to świadectwo e, przez cały czas. Produkt tego, film, który został zrobiony, zaraz Państwu pokażę, żebyście Państwo zobaczyli, jaka jest gigantyczna różnica między a, ludźmi, którzy z tamtej strony, z rosyjskiej strony, patrząc na tragedię smoleńską, mają pełną świadomość i odważyli się tego samego dnia, dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, dać wyraz tej świadomości, zmaterializowany wyraz tej świadomości. Największa rosyjska agencja informacyjna, R I A Nowosti, dziesiątego kwietnia wyprodukowała film w trzech wersjach językowych. Po rosyjsku, po niemiecku i po angielsku. A więc jak widzicie Państwo, dla całego świata to był film, którego funkcją było pokazanie, co się naprawdę zdarzyło pod Smoleńskiem. Chociaż może tak naprawdę trzeba by powiedzieć nad Smoleńskiem. Bo ten film pokazuje, co się zdarzyło nad Smoleńskiem. Ten film pokazuje, jak nad Smoleńskiem wybucha samolot z prezydentem na pokładzie. To ten film pokazuje. I ten film nam przysłano, przekazano. Jesteśmy od kilku miesięcy jego dysponentami. Po to, po to nam przysłano, żebyśmy mieli świadomość, że to nie jest tak, że w Rosji, w elitach rosyjskich dominuje wyłącznie kłamstwo smoleńskie. Że to nie jest tak, jak chciał pan, e, pan e, Premier wówczas Władimir Putin, że wszyscy w Rosji uważają, że ci piloci nie znali rosyjskiego, cztery razy y, próbowali y, lądować, pijany generał wymusił na nie, niedouczonych polskich pilotach samobójstwo, a z tyłu za nimi stał y, taki jakiś bliżej, tak powiem, niezdefiniowany prezydent, który za wszelką cenę chciał lądować, dlatego że myślał, że dzięki temu wygra, wygra wybory prezydenckie. Że ta wizja kłamstwa smoleńskiego, które było nam wtłaczane do głowy od pierwszych minut po tragedii smoleńskiej. Jeszcze tam, jeszcze tam w Katyniu to słyszałem podawane przez ówczesne media rosyjskie, że ta wizja jest ta teza, ta wersja jest wersją tylko części elit rosyjskich, ale wcale nie całych. Że są takie elity rosyjskie, że są tacy ludzie i to tak wysoko postawieni w strukturze państwa rosyjskiego, że mogli sprawić, by najważniejsza agencja informacyjna rosyjska taki film wyprodukowała i żeby go wypro- że go wyprodukowała w tych wersjach językowych, że go przeznaczono na eksport, że go przeznaczono jako element propagandowy, informacyjny, taki, który ma pokazać całemu światu, co ta elita myśli. Że ta elita, mówiąc krótko, przekazuje taki oto komunikat. My chcemy zbadać to, co się naprawdę zdarzyło. My wiemy, że ten samolot wybuchł w powietrzu. I my nie chcemy, żeby ta krew spadła na naród rosyjski i na nowe państwo rosyjskie. Bo nie chcemy, żeby Polaków i Rosjan tak podzieliła ta krew, jak podzieliła krew katyńska. I nie chcemy, żeby przez następne dziesiątki albo i stulecia dzieliła nas tajemnica smoleńska. Taki jest przekaz tego filmu. On został zrobiony bardzo precyzyjnie na podstawie, to jest króciutkie, to ma dziesięć sekund, żebyście Państwo mieli jasność. Ale w tych dziesięciu sekundach jest po prostu wszystko. Jest po prostu wszystko. Dlatego jest ta, ta siła tego przekazu jest po prostu niebywała. Niebywała. Ten film został zrobiony na podstawie pierwszych analiz prokuratorów rosyjskich. I nie był jedynym gestem ze strony tego, tej części elity rosyjskiej. Nie był jedynym gestem. Były jeszcze dwa, o których trzeba powiedzieć. Po pierwsze, mniej więcej w tym samym czasie, w około godziny dwunastej w południe, a myślę, że wtedy zapadła decyzja o zrobieniu tego filmu, on był puszczony raz, jedyny raz w telewizji rosyjskiej. O dwudziestej pierwszej dziewiętnaście. To był jedyny raz, kiedy on został w telewizji rosyjskiej, ale został puszczony w całej Federacji Rosyjskiej.
Otóż w tym czasie, kiedy zapadła ta decyzja, bo myślę, że aby go puścić o godzinie tam dwudziestej pierwszej, musiano go zacząć robić gdzieś koło południa, wczesnym popołudniem, w tym samym czasie do kancelarii pana premiera Donalda Tuska i kancelarii pana marszałka wpłynął list elektroniczny, mail od jednej z najwyżej postawionych w państwie Federacji Rosyjskiej osób, która proponowała podjęcie wspólnego śledztwa, wspólnego działania, żeby wyjaśnić tę tragedię. A o godzinie dziesiątej wieczorem, dwudziestej drugiej tego samego dnia, doszło do konferencji wspólnej polskich prokuratorów, którzy tam byli, i rosyjskich prokuratorów pod kierownikiem, pod kierownictwem zastępcy prokuratora federalnego Federacji Rosyjskiej, pana generała Bastrykina. Podczas tej konferencji, a mamy jej, mamy jej protokół, więc nie mówię z przypuszczeń, nie mówię z domniemań, referuję Państwu dokument, który, którym dysponujemy. On był opublikowany w Białej Księdze, żadna tajemnica, to nie jest tak, że ja y, Państwu przekazuję coś, co mam tutaj pod stołem i tylko Państwu pokazuję to jakieś, że tak powiem, malutkie fragmenciki. To jest dokument, który my opublikowaliśmy i obie strony, zarówno prokuratorzy rosyjscy, jak i prokuratorzy polscy, potwierdzili fakt, że taka konferencja i co więc takie ustalenia miały miejsce. A te ustalenia były niezwykłe, bowiem one stwierdzały, że prokuratorom polskim udzielono na ziemi Federacji Rosyjskiej, na obszarze smoleńskim tych samych uprawnień, którymi dysponowali prokuratorzy rosyjscy. Rosyjscy mogli wszystkich przesłuchiwać, mogli brać udział we wszystkich analizach i badaniach, mogli dokonywać analizy całego, całego wraku, całego terenu tej katastrofy, a przede wszystkim mogli wziąć udział w sekcji zwłok. Żadnej z tych czynności nie zrealizowali. Żadnej z tych czynności nie zrealizowali. Chociaż zobowiązuje do tego kodeks postępowania karnego Rzeczpospolitej Polskiej i chociaż mieli na piśmie zagwarantowaną taką możliwość. Można się zastanowić, dlaczego tak się stało. Dlaczego do tego doszło. Może puśćmy teraz ten film, a potem wrócimy do pytania, dlaczego tak się stało. Ten film, który Państwo teraz zobaczą, jest oczywiście rekonstrukcją. To nie jest tak, że to jest autentyczne to Tu sto pięćdziesiąt cztery, który wtedy leciało. To jest rekonstrukcja wydarzeń, żeby było jasne, że nie mamy do czynienia z bezpośrednim zapisem filmu, tylko z jego rekonstrukcją.
Ale ta rekonstrukcja, jak powiedziałem, mówi nieomal wszystko, a w każdym razie bardzo wiele. Samolot nadlatuje na krąg nadlotniskowy. Zbliża się do szosy Kutuzowa, to jest właśnie szosa Kutuzowa, która oddziela, oddziela bezpośrednie pobliże lotniska od y, bliższej radiolatarni. W tym momencie jest ujęte w koło, żebyście Państwo mogli go zobaczyć. Nadlatuje nad lotnisko i, w, i wybucha. Tak, brzozy tutaj raczej, jak Państwo widzicie, nie ma. Jeszcze raz zobaczmy, jak to wygląda. Nie, to nie jest świetne. To jest raczej straszne. Tak to, tak to wyglądało w oczach tych polityków i urzędników rosyjskich, którzy uważali wtedy, nie dzisiaj, choć mam nadzieję, że dzisiaj uważają tak samo, ale wtedy, dziesiątego kwietnia, wtedy, kiedy my jeszcze oszalali z przerażenia i z, że tak powiem, zupełnego oszołomienia zastanawialiśmy się, co naprawdę robić i co się w rzeczywistości zdarzyło. Oni wtedy ten film wyprodukowali i wtedy chcieli, żeby on stał się podstawą myślenia o tym, o tej tragedii. Żeby stał się punktem wyjścia dla działania poszczególnych komisji, zespołów, ekspertów. Taki był, taki był ich przekaz, taki był ich obraz. Jak Państwo wiecie, to trwało do wieczora dziesiątego kwietnia. Wieczorem dziesiątego kwietnia, wieczorem dziesiątego kwietnia tam na, do Smoleńska przyjechał pan Donald Tusk i spotkał się z panem Władimirem Putinem. I pan Donald Tusk miał przed sobą dwie możliwości. Miał możliwość, żeby podporządkować się Władimirowi Putinowi i wybrać tę wersję, która mówiła o tym, że polscy piloci nie znali rosyjskiego, że cztery razy podchodzili do lądowania, że pijany generał Błasik rozkazywał im, że krótko mówiąc sami Polacy popełnili samobójstwo i są winni śmierci własnego prezydenta. Ot, Polaczki.
Wiadomo, napiją się, brawurują, samosiera, te rzeczy. Cały świat wie, że to niepoważni ludzie są, prawda? Cały świat wie, że Polacy jak się napiją, jak im na czymś zależy, to robią głupoty, które później ich samych dotykają, a jeszcze śmieją nas oskarżać albo kogokolwiek innego. To jest istota tego przekazu, która stanęła przed panem premierem Donaldem Tuskiem. Mógł wybrać ten przekaz. I mógł wybrać ten przekaz. I mógł wygrać ten, wybrać ten przekaz, w którym mówiono mu: wiemy, że doszło do straszliwej tragedii i nie chcemy nic ukrywać. I chcemy to zbadać, bo nie chcemy, by to nas dzieliło na, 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 na stulecia. Bo nie chcemy, żeby to stało się przyczyną straszliwego, straszliwego, straszliwej, tak powiem, konfliktu moralnego przynajmniej, czy duchowego przynajmniej między Polską a Rosją. Miał do wyboru dwie rzeczy. No i widzicie, co wybrał, prawda? To wybrał. I to wybrał pan Donald Tusk. To jest zdjęcie opublikowane przez jeden z tygodników w Polsce dwa tygodnie temu, pokazujący Donalda Tuska i Władimira Putina dziesiątego kwietnia w nocy, nawet nie nad grobami, bo jeszcze grobów nie było, bo ciał jeszcze nie zebrano, nad szczątkami nie tylko samolotu, ale także polskich przywódców. Tak, to jest zdjęcie straszne. To jest zdjęcie straszne, które mówi tak samo wszystko o tym, co się stało, jak ten film. Mówię Państwu o tym dlatego, żebyście zrozumieli, że to nie jest tak, że pan Donald Tusk musiał kłamać, że musiał oddać całe śledztwo Rosji, że musiał przez cały czas, yy, tak powiem, dążyć do upowszechniania za wszelką cenę kłamstwa smoleńskiego, że pani marszałek Kopacz to nie jest tak, że ona musiała mówić o tym, że wszystko przekopano na metr głęboko, że pro, polscy prokuratorzy i lekarze brali udział w, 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 w sekcjach zwłok. Przecież wiedziała, że tak nie było. To nie jest tak, że pan Janicki, generał, musiał kłamać. To nie jest tak, że pan Arabski musiał kłamać. To nie jest tak, że ci wszyscy ludzie, że te, ci prokuratorzy musieli kłamać. To nie jest tak, że Gazeta Wyborcza musiała kłamać. To nie jest tak, że T V N musiał kłamać. Nie! Tak nie musiało być, ponieważ byli ci ludzie, którzy mówili, my jesteśmy gotowi z Polakami współdziałać nad tym, nad wyjaśnieniem.
No ale wybrano inną drogę. Wybrano właśnie drogę kłamstwa. Ale tamci ludzie ciągle są. Oni nie zniknęli. Tak jak są wszędzie na świecie. Tak jak są oczywiście w Polsce. Miano nadzieję, że my o tym zapomnimy.